Siemano wszystkim, ja jestem Kubek, witam was w kolejnym odcinku Margonem na Wesoło. Jak widzicie, jesteśmy na nowej postaci. Troszeczkę mi z tym expem nie idzie, jestem tak rozleniwioną kurwą do expa. No, zrozumcie fakt, że wszystkie postacie, które widzieliście, czyli tego 300 łowcę, 108 4 tańca i tak dalej, i tak dalej, to wszystko wyekspiłem w 2 miesiące. Już żygam tym expem, naprawdę. Takich lepszych komunikatów. Zobaczcie, jaki ten strój jest kurwa piękny. No, kurwa, c'est magnifique. Żyli po kudemą, jaki on jest kurwa magnifique. Cudowny jest ten strój. To jest pierwsze ogłoszenie parafialne, chciałem powiedzieć. Drugie ogłoszenie jest takie, że uwaga. Kurwa, czekajcie, nie ta postać.
No i chuj.
<clears throat> Że uwaga. Tu, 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 tu. Co to oznacza między innymi, widzowie? Między innymi oznacza to to, że mogę sobie na przykład kurwa ubić seta i nie jestem martwy 15 razy w mieście. Zajebista sprawa. Ogólnie mam dla was bardzo ważny komunikat. Pamiętajcie, trzymajcie kluski na oknie.
Trzymaj kluski na oknie, na balkonie je trzym.
Ogólnie czajcie w ogóle, że ta piosenka już ma kurwa 7 lat? Kto słuchał kiedyś tej piosenki, no łapka w górę. Kurwa, to ma 7 lat. Ja autentycznie czuję się staro. Czuję się staro. Co się zmieniło? Nie wiem, czy ta postać miała legendy w poprzednim odcinku. To jest ta, co sam sobie wydropiłem. No co, nikt nie chciał kupić, to założyłem. Ale ogólnie tak, zbroja jest do wymiany. Po prostu była tania, to wziąłem. Co, muszę sobie ogarnąć dotyk z gopy. I coś jeszcze muszę ogarnąć. Rózga jest na plus 5, więc jest elegancko sikalafon. I co jeszcze? Na pewno możemy zrobić coś więcej. Mam tutaj respy herosków. Nie będę pokazywał timerów, bo nie wolno na filmie pokazywać timerów. Ale wiem, co mniej więcej może stać, więc jest to troszeczkę ułatwienie. Nie będę pokazywał timerów, ale wiem, że za niedługo może się zrespić Mullerma. Ho, ho. No, więc zaraz sobie poszukam. Ogólnie wiem, że intra nie było, więc wjebę wam je gdzieś teraz.
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo.
Ale ogólnie widzowie, to mi tak bije do łepy. Naprawdę, ja już tak się przeekspiłem, aż sobie wezmę łyka Energola. Tak się już przeekspiłem, że to szok. Dziura w portfelu, widzicie? Kolega. Kolega. Widzicie? No. Ogólnie co?
Wiwki nie będę szukał, bo Wiwka będzie chuj wie kiedy. Chociaż nie, Wiwka może być, więc ją sobie też przeskoczę. Co jeszcze ciekawego u mnie? Żyję, pojawia się, nie będzie trzyletniej przerwy, pojawia się film. Co tam jeszcze? Aha, to wam może pokażę, mam tutaj Lola odpalonego, widzicie? Jest Liga Legend odpalona i od 4 godzin mniej więcej zbieram się, żeby odpalić grę rankingową. Oj, myślę, że to jest dobry czas, żeby mniej więcej przygotować się psychicznie na tą grę. A tak poza tym, no to co? Orki z Majorki.
Orki z Poznania i ze Stalowej Woli.
A, ogólnie co jeszcze? Jest event, są ci herosi, nie herosi. I możemy sobie lognąć szybko, zbić gopa, jak będę mówił. Są ci herosi, nie herosi eventowi, tylko że tutaj w klanie raczej są wyznaczone ekipy, które stoją na tym. O. Są raczej wyznaczone ekipy, które na tym stoją, więc ja się tam za bardzo nie pcham, chyba że się miejsce zwolni. Pod koniec filmu też wam wrzucę kilka bić, jakiś tam ewentualnie Herosa chyba mam jednego nagranego, bo mi się często nagrywania nie chciało odpalać. Kilka kolosów chyba mam nagranych, ale to też nic spektakularnego, bo tutaj raczej wszystko na FC się zbija, więc gdzieś tam wam wrzucę. I co, widzimy się przy jakimś herosie. No bo co? Bo czemu nie? I chuj. Taki mam kaprys. W ogóle, jeszcze powiem wam widzowie, ja uwielbiam robić widzom takiego totalnego mindfucka, bo kto by się spodziewał, że w 13 czy tam 14 odcinku Margonem na Wesoło na start wleci jakaś piosenka o kluskach. No kurwa, to się dzieje tylko w tej serii. I uwielbiam robić takie totalne mindfucki, bo tego totalnie się tu za chuj nikt nie spodziewał. To jest, wydaje mi się, przezabawne. Może jestem trochę pierdolnięty, ale nie wiem, mnie to tam bawi. I nagrywając Margonem na Wesoło, też możecie się dziwić, dlaczego ta seria jest tak nieregularna, bo to nie jest tak, że ja sobie tam, powiedzmy, nie wiem, siadam do nagrywania i sobie myślę. Ja na przykład siedzę sobie na telefonie, przeglądam sobie, nie wiem, TikToka, Facebooka i nagle mi się coś objawi nad głową i se myślę, o, takie coś se nagram. No i jak se takie coś nagram, no to mi się coś objawiło, szczaiłem się, o, to może być śmieszne, to może być z dupy, no to sobie to nagrywam i może dlatego to tak wychodzi, nie wiem, oglądacie to, chuj wie, czy to się wam podoba, bo nie komentujecie za bardzo. Ale oglądacie, o dziwo, nie wiem, pierwszy te odcinki, co wrzuciłem z Margonem na Wesoło, jeżeli chodzi o ten mój martwy kanał, to wyjebało w wyświetleniach, co mnie cieszy, no, a czy wam się podoba, to chuj wie, bo nie komentujecie.
Dobra widzowie, zebrała się grupka, teraz jak jest event to... A raczej zbiera się grupka. Teraz jak jest event, to dosyć nie... Ogólnie są wyznaczone godziny bicia kolosów i tak dalej, ale z racji, że jest event, to bijemy to tak różnie. Jest tutaj troszeczkę ekipki, widzicie. Zbiera się ekipka, proszę bardzo, mokra pościel, jest Turek, jest Isni Plus. Kurwa, ale wy macie te niki. Divix Mydas, idzie jeszcze Amanek, o, kolega, z którym byliśmy gopę. I ku pamięci Laury. No, także chyba jeszcze jednego, a kogo tu nie wymieniłem? Wszyscy, a jeszcze Zeku jest, widzicie. Zeku robi grupę. Poza tym, no to co? Nic, zobaczymy, co spadnie, nie? Szybka efeczka i jeszcze trochę respów Mulermy mi zostało do sprawdzenia, bo tak sobie pomalutku tutaj... Tak sobie pomalutku tutaj szukałem, ale zobaczyłem, że się zbiera ekipa na kolosa, sobie zbijemy kolosa. Możecie obstawiać, co będzie. Oczywiście całą ekipę, z którą zbijam, pozdrawiamy. Będzie elegancko. W czasie czekania, bo nie wiem, czy będzie chciało mi się to ciąć, może was czymś rozweselę. Czym was rozweselić? Na przykład jakimś dobrym żartem. Na przykład, dlaczego... Kurwa, nie wiem, czy ja mogę takie kawał opowiadać, no ale dobra. Dlaczego Jezus nie grał w drużynie koszykówki? Bo miał dziurawe ręce. Dobra, możemy bić już, kurwa. Przepraszam, ja nie wiem, czy ja mogę. Jak mi wypierdolą kanał, to przepraszam. To wtedy nie obejrzycie tego, ale... No co? Jest jak jest, no. Dobra, już wam, kurwa, zrobię cięcie. I będziemy się widzieć, jak będziemy klepać. Chociaż, o, chyba jest jeszcze Jakub. Dobra, będziemy klepać, to żadnego cięcia nie będzie. No. Miejmy nadzieję. Legend, legend, legend. No, a Jakub, jeszcze doszedł Jakub, no to pozdrawiamy też Jakuba. No i jest kolega, który zrobił party. Możemy bić i... Dwa heroiki, ja dostałem elegancką zbroję. Dobra, wracam do szukania Mulermy. Orki... Orki z Majorki... O kurwa. Zawołaj Klanowiczów. Prosto, że tak. Dzień dobry, obłąkany łowca orków. Cześć widzowie, znalazłem sobie herosika.
No, tego. Czy ja coś jeszcze chciałem powiedzieć? Nie wiem. Orki z Majorki mi leciały w tle, zanuciłem, a tu obło. Mulerki nie znalazłem, ale jest obło, więc widzimy się, jak kogoś tutaj zawołam. Dobra, bijemy w dwóch. Bijemy w dwóch, bo nikt się za bardzo nie zgłasza, każdy z eventem tutaj raczej zajęty. Ale jest Pierek, elegancko. Napiszemy mu dzięki. Dzięki. No i co? Powoli byśmy się żegnali. Ja wam tu jeszcze gdzieś wrzucę elegancko te przebitki tych kolosów, herosów. Chyba że jeszcze uda mi się nagrać dema, bo jest, to uno momento. Dobra widzowie, to jednak koniec na dziś. Nie zdążyłem na tego dema, musieli go zbić szybciej. Nie miałem TPK, no tak się zdarza. Także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Pozdro, do następnego, czy coś tam.
Trzymaj kluski na oknie, na balkonie je czym. Kluski są dobre samotnie. Je, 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 kaj ten rym. Jeśli masz urodziny, uciulaj kluski se. A jak nic nie zostanie, uciulaj jeszcze dwie.
Nie zostanie. <laughs> Kupuj kluski na wagę.
Na wagę!
Albo w paczce je kup.
Albo na wagę.
Zostaw coś dla sąsiada.
Dla sąsiadki.
A potem zamknij dziób.
A jak? Trzymaj kluski na oknie, na balkonie je czym. Kluski są dobre samotnie. Je, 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 kaj ten rym.
Synek mówi mi,
Tatku! Kluski niesmaczne są!
to mu szczeliłem w japę.
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo.